Cześć, na kanale Kitty Bound. Dzisiaj z moją koleżanką Kayla Minecraft.
Cześć.
Wpadajcie na jej kanał.
Magiczny świat sióstr, tak? Dobrze powiedziałam.
Tak, tak, tak dobrze powiedziałaś. I na mój jeszcze kanał drugi, The Wish of Little Pet Shop. Właśnie wracamy z naszej szkoły. Tak. No i idziemy do mojego domu odrabiać lekcje. No i pokażę wam naszą rutynę, jak wracamy ze szkoły.
Wracamy ze szkoły.
<laughs> Dobra, do, do zobaczenia w moim domu. Przepraszamy was bardzo. Okej, już odrobiłyśmy, pokażemy wam. Jak to zrobiłyśmy? Tak, jak to zrobiłyśmy?
Tra, ta, tra, tra, tra. Czekaj, ja chcę pierwszy pokazać. Mm, mm, króliczek, jaki piękny króliczek.
Dobra, e, moje wyszło jak ktoś trzyma, bo pomyliłam się, ale te działania są dość proste. Dobra, to teraz odrabiamy. Co teraz odrabiamy? Dobra, e, przyrodę. W przyrodzie mamy przeczytać.
Mamy przeczytać i przeczytamy wam.
Nie, nie przeczytamy.
Przeczytamy. Ja chcę przeczytać.
Dobra, nie przeczytamy, dobra, to pa. Dobra, my już to przeczytałyśmy. Ma, to y, jedną stronę czytam ja, drugą Kayla.
A potem wszyscy razem.
Wszystkie.
Wszystkie, no.
Tak, a później pomogę jej zrobić, e, zrobić tą kartkę z matematyki.
Bo nie dostałam wcześniej, tylko pani się widziała. A więc zaraz się widzimy!
Tak, ale poczekaj, jeszcze to.
Co?
Podręcznik do nauczenia.
Ale nie wyłączyłaś.
Dobra, możemy, możemy tylko z jednego. Albo dobra, z dwóch. Dobra, my już jesteśmy w domu, czekamy na obiad. Mamy... Co my mamy na obiad? Nuggetsy, kaszę gryczaną. Ona ma, Kayla ma mizerię, a ja mam...
I robimy tą kartę, bo przedtem zrobiliśmy zadanie.
Co mam? Pomidory. E, tak, zrobiliśmy...
Pokażemy wam na końcu odcinku.
Nie, teraz.
Pokażemy wam.
Ja pokażę teraz. U mnie to wyszło tak, jakby ten królik coś trzymał. Te działania są mega banalne. I tak to wygląda.
A jesteśmy już w klasie czwartej.
No właśnie.
No teraz ja spadaj. Mm.
Nie mówimy takich rzeczy. Okej. Okay,
Squeak.
Chyba to już widzieliście jak... Już widzieliście jak e, czyta, jak e, już było zadanie z przyrody, z matematyki. Co my jeszcze tam robiliśmy?
Nie wiem.
Tyle. A, tyle, no. E, tak.
I teraz proszę pomóż mi w tym.
A, jeszcze z informatyki robiliśmy. E, dobra, no to podpisz się tu. A wrócimy do was.
Papa.
Zaraz.
Dwa.
Dwa.
Takie, na, na serio to takie trudne jest. <laughs> Przecież to jest e, napisać słowo, nie liczby.
Czterysta.
No wiem.
Robię dalej.
Co robisz? A, okej. No pisz, no. No, to jest banalnie. Tabliczka mnożenia do stu była. Trzeciej. No ty wiesz, co to jest dodawanie.
Dobra. Trzy, trzy i piątka. No trzy rzeczy. To jest łatwe.
Nie byłabym tego taka pewna. To jest proste. Jakie dwadzieścia trzy?
Sześćset. Zapomniałam. Sześćset. Może daj już stopa.
Niemożliwe. To niemożliwe jest. Idziemy, idziemy na obiad!
Zaraz się widzimy.
Zaraz się widzimy. Ale już nie na obiedzie, bo to jest bez sensu.
Tajny klub super
Bo czytam moją książkę. Emi. Dobra, tylko teraz Kayla jeszcze pozdrawia.
sześćdziesiąt trzy.
Ale nam się wcześniej filmik wykasował, więc musiałyśmy nagrywać jeszcze raz, więc będziecie mieli coś tak pomieszane trochę.
Cześć. Właśnie. Mhm.
Proszę nie wierzyć na moją kredkę, kochani. Pokażę ci później moje wszystkie L P S-y. Ducha.
Trzy razy osiem.
Dobra, dobra.
Kochani, ona poszła i teraz siedzę sama i chcę wam powiedzieć, żeby zapraszam was na mój filmik Kej, e, Magiczny Świat Miejscu. Zostawicie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek.
Pa, do zobaczenia w następnym odcinku. I zauważyłam, że Kayla coś sama nagrywała, pewnie jak ja poszłam się coś spytać mamy. E, <laughs> więc dobra, serdecznie pozdrawiam i jeszcze raz pa!